Czy polskim chłopakom brakuje luzu? To już wiem od dawna z pewnej polskiej komedii. Czy polskim raperom brakuje luzu? Częściowo tak, ale na pewno nie brakuje tego luzu ich słuchaczom, którzy uczynili niejedną parodię polskiego numeru rapowego. Ja nazywam się Jacek Adamkiewicz i dzisiaj porozmawiamy o parodiach polskich utworów hip-hopowych. Takich parodii w polskim rapie jest niemało, jedne są lepsze, drugie gorsze, niektóre nawet doczekały się dedykowanych teledysków. Ja po ostatnim dziele, że tak powiem, grupy Na Pełnej na YouTubie, gdzie sparodiowali oni numer Bedoesa, wpadłem na pomysł, aby uczynić taki odcinek na moim kanale. Oczywiście mam tutaj tylko wycinek, bardzo zresztą chyba mały, tych parodii rapowych. Na pewno będziecie mi pisali w komentarzach, że jest ich więcej i wymieniali je, bardzo o to proszę. Zresztą piszcie mi na YouTubie, piszcie mi na Facebooku i na mojej grupie Rap Gadanina, która została niedawno odpalona, te oto parodie, więc pewnie powstanie i druga, i trzecia część tego materiału. Zaczynamy, że tak powiem, skromnie z kilkoma parodiami. Możecie sobie je sprawdzić oczywiście na YouTubie. Zaczynamy od klasyka tychże parodii, to jest to klasyk klasyki, że tak powiem, parodia utworu Nie bój się zmiany na lepsze z płyty WWO z roku 2002 o nazwie Nie bój się plamy na swetrze. W oryginalnym utworze WWO udziela się także Fu oraz francuski zespół Sound Kyle. Oczywiście numer jest bardzo dobrze znany, zarówno ten oryginał, jak i jego parodia, która była w swoim czasie usuwana z YouTube'a. Ja znalazłem taką kopię sprzed 8 lat, ale jestem pewien, że słyszałem ten numer dużo, dużo wcześniej. Oryginał oczywiście Nie bój się zmiany na lepsze pochodzi z albumu We własnej osobie zespołu WWO.
Ziom, to tylko parę plam. Atmosfera nie wybiera, tanio kupisz tutaj wybielasz. Polska French, bez premii, nic się już tutaj nie zmieni. Mój płyn, który przyniósł mi to.
Drugi utwór, a jedziemy chronologicznie, to parodia numeru zespołu Molesta Ewenement. Tak miało być, z gościnnym udziałem Mioda zespołu Jamal. Utwór pochodzi oczywiście z płyty Molesty z roku 2006, Nigdy nie mów nigdy, a parodia Nie taki miał być sos opowiada o przygodach pewnego jegomościa w budce z kebabem tak zwanej. W ogóle ciekawe jest to, że większość tych parodii, te, które będę dzisiaj przedstawiał, i w ogóle opowiada o jedzeniu. Utwory oryginalne, niezależnie od tym, o czym by były, parodiowane są na sposób, że tak powiem, kulinarny. Dużo jest tam o jedzeniu i gotowaniu, przeważnie są to jakieś fast foody, także ciekawy jest tok myślenia osób parodiujących, w którym kierunku one idą.
Elo, każdy dobrze wie, tego co zamówione nie da zwrócić się. Idziesz teraz po kebaba, chwytasz trzy, przecież zamówiłem z sosem ostrym.
W kolejnej parodii twórcy wzięli na warsztat numer Hi-Fi Bandy Pusher z krążka Fakty, Ludzie, Pieniądze. Ukazał się on jako krążek nielegalny, a potem, że tak powiem, w reedycji wytwórni Prosto w roku 2010. Opowiada on o zbieraczu złomu puszek.
Piwo za hajs to nie piwo, Lombard daje forsę, dobry złom to nie Porsche, ale za to mam pieniądze.
Dnia początek nie jest końcem, zbieracz gna w jedną stronę.
Kolejny numer to parodia utworu Don Guralesko z albumu Totem Leśnych Ludzi, Giovanni Dziadzia, znany i lubiany do niego z autorski teledysk, w przeciwieństwie do dwóch poprzednich numerów o tytule Zdziedziała Baba. Opowiada on o pewnej kucharce pracującej sobie gdzieś tam na zapleczu restauracji, przygotowującej różne potrawy, w tym także kebab.
Mówi, zdziadziała baba, na nodze, chodaki brata, we wzory fartuch, tak, po kuchni latam, nożami władam, gaz pod garnkami badam, choć szef wali na alarm.
Totem Leśnych Ludzi to oczywiście album z roku 2010. Teraz przechodzimy do czasów mocno współczesnych. Na sam koniec mam dla Was dwa numery. Jeden z nich to parodia Szamana, czyli zeszłoroczny bardzo mocny singiel Palucha z albumu Oko, Ostatni Krzyk Osiedla. Sam Szaman ma obecnie 25 milionów wyświetleń, a jego parodia opowiada o szamaniu, <laughs> jak żeby inaczej, oczywiście kebaba.
Podejście wciąż niezmienne, kurczak albo baran. Na blokach mamy kebab i każdy z nas to szama, szama.
A ostatnią zamykającą, że tak powiem, ten odcinek parodią, jak już mówiłem, będzie to raczej część pierwsza tego materiału, ponieważ podeślecie mi na pewno dużo różnych innych propozycji, to parodia utworu Bedoes Biały i Młody. Ekipa na pełnej zrobiła parodię o nazwie Gruby i Głodny. Mogę się z nią, że tak powiem, utożsamiać. Jak człowiek jest głodny, to człowiek jest zły, a lubi pojeść wiele. Bardzo fajna parodia zrobiona z teledyskiem, przypominającym oryginał, to się ceni, podobnie jak Zdziadziała Baba.
Chcę tylko żreć, tego pragnę. Bo jestem, bo jestem, bo jestem, bo jestem, bo jestem, bo jestem gruby i głodny. Dawaj tu stek wysmażony, rosołek własnej roboty.
Także sprawdźcie te wszystkie produkcje. Jak już mówiłem wcześniej, na Facebooku odpaliłem swoją grupę Rap Gadanina, tam możecie mi pomagać, że tak powiem, dyskutować, wymieniać się różnymi pomysłami na kolejne odcinki. Ja dorzucam temat odcinka, wy wysyłacie tam swoje propozycje, na pewno ich użyję. To było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Subskrybujcie moje social media, ja wkrótce wracam na kanał z nowymi materiałami. Czołem!